We want to look again at
Ponownie spojrzymy dzisiaj na temat tego wszystkiego, czego nauczał Jezus, opierając się na wielkim posłaniu zapisanym w Ewangelii Mateusza w dwudziestym ósmym rozdziale, wiersze osiemnasty do dwudziestego.
our subject, all that Jesus taught, based on Great Commission as found in Matthew chapter twenty-eight, verse eighteen to twenty, which, as I've repeatedly said in our last study, is the part of the Great Commission, the second half of the Great Commission, which is not sufficiently emphasized in Christendom.
I tak jak mówiłem podczas ostatnich wykładów, jest to ta druga część wielkiego posłania, która nie jest wystarczająco podkreślana wśród chrześcijan. Pierwsza część tego posłania jest w Ewangelii Marka szesnaście piętnaście. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię.
The first half being Mark sixteen fifteen, go into all the world and preach the gospel, which is being emphasized.
To jest podkreślane. A teraz szczególnie przyglądamy się Ewangelii Mateusza dwadzieścia osiem dwadzieścia, aby uczyć ludzi czynić to wszystko, czego Jezus nauczał.
And here we are looking particularly at Matthew twenty-eight verse twenty, to teach people to do all that Jesus commanded.
I chcę podkreślić to słowo czynić. Nauczajcie ich wszystkiego, co przykazałem, byłoby czymś innym od tego, by uczyć ich przestrzegać wszystkiego, co nakazałem.
And I want to emphasize the word do. Teach them all that I commanded would be different than teach them to do all that I commanded.
Jezus chce, abyśmy czynili, a następnie nauczali, a nie nauczali czegoś, czego sami nie robimy.
Jesus wants us to do and then to teach, not teach what you have not done.
A więc nie zaczynamy od nauczania, zaczynamy od robienia.
So we don't begin by teaching, we begin by doing.
Można iść do szkoły biblijnej i spędzić w niej trzy lata, uzyskać stopień naukowy i myśleć, że teraz możemy nauczać ludzi, wcale nie robiąc tego, co Jezus nakazał przez całe życie.
You can't go to a Bible school and spend three years there, get a degree, and think that you can now teach people if you have not done what Jesus has commanded in your own life. I remember asking a person once who graduated after a four-year Bible college course in a particular Bible college.
Pamiętam pewną rozmowę z człowiekiem, który ukończył czteroletnią szkołę biblijną i był najlepszym studentem w tej szkole, gdzie ja przemawiałem.
He won the first prize in that, uh, the graduation ceremony where I was speaking.
I on przyszedł porozmawiać ze mną i ja zapytałem go, jaki jest twój duchowy stan po tych czterech latach nauki?
And he came to see me, and I asked him, what is your spiritual condition at the end of these four years of your inner life?
Jak wygląda twoje wewnętrzne życie? I on odpowiedział, że jest gorzej niż zanim przyszedł do tej szkoły. Przyznał, że jest pokonany przez grzech.
He said, it's worse than when I first came.
Był szczery.
I'm more defeated by sin.
I zapytałem, co teraz zrobisz?
He was honest.
Pójdziesz i będziesz nauczał ludzi?
I said, now you're gonna go out with your degree and talk to someone.
Czego będziesz ich uczył? Hebrajskiego i greki?
What are you gonna teach people?
I interpretacji różnych wierszy?
Hebrew and Greek and uh, interpretations of various verses?
Czy będziesz ich uczył, jak przezwyciężyć pożądliwość oczu?
Or you're gonna teach them how to overcome the lust of the eyes, how to overcome anger?
Jak przezwyciężyć złość?
That's what they need to hear, because that's what Jesus taught.
Oni to potrzebują słyszeć, ponieważ tego uczył Jezus.
And if you haven't experienced that overcoming in your own life, what are you gonna teach?
A jeśli sam w swoim życiu nie doświadczyłeś tego zwycięstwa, to czego będziesz ich uczył?
Theory. This is the sad state of so many preachers and pastors.
Teorii? To jest bardzo smutny stan wielu kaznodziei i pastorów.
And that's why you hear every now and then of some famous Preacher or pastor been preaching for many years, suddenly discovered he's been living in adultery for so many years.
I dlatego od czasu do czasu słyszymy o znanych pastorach czy kaznodziejach, którzy nauczali przez całe lata. I nagle okazuje się, że przez te wszystkie lata żyli w cudzołóstwie.
How is it that people in the congregation could not discern the impurity in this man's spirit?
I dlaczego ludzie w tych społecznościach przez całe lata nie byli w stanie rozróżnić, rozpoznać jakiejś nieczystości w jego duchu?
Because they were taken up by the eloquence of his preaching and the knowledge that he had.
Może dlatego, że byli ujęci elokwencją jego kaznodziejstwa i wiedzą, którą posiadał.
Jesus said, teach them to do what I commanded. Now I want you to turn to Acts chapter one, verse one and see Jesus' own example.
Jezus powiedział: idźcie i nauczajcie ich robić to, co przykazałem. Otwórzmy Dzieje Apostolskie, pierwszy rozdział i pierwszy wiersz i spójrzmy na przykład samego Jezusa.
Acts was written by Luke, co-worker of Paul.
Dzieje zostały zapisane przez Łukasza, który był współpracownikiem Pawła.
Before he wrote Acts of the Apostles, he wrote Luke's Gospel.
I zanim on napisał Księgę Dziejów Apostolskich, zapisał Ewangelię Łukasza.
And there, in Acts of the Apostles, he refers to the Gospel of Luke that he had written in these words.
I w Dziejach Apostolskich odnosi się do Ewangelii Łukasza, którą napisał, w takich właśnie słowach.
He wrote over there to a person called Theophilus, and he says, the first account I composed, O Theophilus, which is the Gospel of Luke, we know as the Gospel of Luke, was about all that Jesus began to do and teach.
Obie te księgi napisał dla człowieka o imieniem Teofil. Pierwszą księgę napisałem Teofilu, którą była Ewangelia Łukasza, którą my nazywamy Ewangelią Łukasza.
So if you were to ask Luke to give a title to his gospel, he would say, all that Jesus began to do and teach.
I ona była o wszystkim, co Jezus zaczął czynić i czego nauczać.
Not all that Jesus taught, but what he did and taught.
Gdybyśmy więc poprosili Łukasza, by zatytułował swoją Ewangelię, on powiedziałby to wszystko, co Jezus zaczął czynić i czego nauczać.
It was a principle in Jesus' life. He would not teach what he hadn't done.
Nie tylko czego Jezus nauczał, ale co czynił i czego nauczał.
It's more than that involved in this sentence, because it refers to his actions and his miracles and all that.
To była zasada życia Jezusa, by nie nauczać, czego On sam nie czynił.
But the principle is this: do and then teach.
Jest coś więcej w tym zdaniu, ponieważ to odnosi się do Jego działania i cudów i wszystkich innych rzeczy.
Not teach and do, but do and teach. Jesus did not practice what he taught, but he preached what he had already practiced and continued to practice.
Ale zasada jest taka: rób, a następnie nauczaj. Nie nauczaj i rób, ale rób i nauczaj.
So that's the principle. So based on that, if you were to ask Luke
Jezus nie praktykował to, czego nauczał, ale nauczał to, co już wcześniej praktykował, co ciągle praktykował. A więc taka jest zasada.
to give a title to the Acts of the Apostles, based on that one verse, what title do you think he would give?
I opierając się na niej, gdybyśmy zapytali Łukasza, aby zatytułował Dzieje Apostolskie, opierając się na tym jednym wierszu, jaki tytuł myślicie on nadałby tej księdze?
If the Gospel of Luke was all that Jesus began to do and teach in his physical body on earth,
Tytuł Ewangelii Łukasza brzmiałby: Wszystko, co Jezus zaczął czynić i czego nauczać w swoim fizycznym ciele na ziemi.
Acts of the Apostles would be all that Jesus continued to do and teach through his spiritual body, the church.
Natomiast Dzieje Apostolskie można by zatytułować Wszystko, co Jezus dalej czynił i nauczał przez swoje duchowe ciało, którym jest Kościół.
And that is our to continue, for Jesus to continue to do and teach
I to jest nasza służba, aby Jezus kontynuował przez nas swoje dzieło czynienia i nauczania.
what he began to do and teach when he lived on earth for thirty-three years.
Kontynuację tego, co zaczął robić na ziemi, będąc na niej w ciele przez trzydzieści trzy lata.
That's why the church is called the body of Jesus Christ.
Dlatego Kościół jest nazywany ciałem Jezusa Chrystusa.
That's why to understand all that Jesus taught is important, because you got to do it and then you got to teach it.
Dlatego zrozumienie tego wszystkiego, co Jezus czynił i nauczał, jest bardzo ważne, ponieważ i my musimy to robić i tego nauczać.
There's a very interesting incident in Acts of the Apostles chapter ten, where we read that there was a very God-fearing
Jest ciekawe wydarzenie w Dziejach Apostolskich w dziesiątym rozdziale.
Military man who was a heathen, not a Christian. He was not even a Jew.
Czytamy tam o bardzo pobożnym żołnierzu, który był poganinem, nie chrześcijaninem, nie był nawet Żydem, ale był rzymskim żołnierzem o imieniu Korneliusz.
He was a Roman soldier called Cornelius. He was a centurion, meaning he was a certain high-ranking officer in the Roman army, and he was a God-fearing man, a man who feared God, it says, a devout man, a man who gave many alms to the people, helped poor people, and he prayed to God continually.
Był setnikiem, to znaczy oficerem wyższej rangi w rzymskiej armii i był bogobojnym człowiekiem. Jest powiedziane, że bał się Boga, pobożny człowiek, dawał wielkie jałmużny ludowi, pomagał ludziom i zawsze modlił się do Boga.
Now the question comes,
I pojawia się pytanie, czy Bóg wysłuchuje modlitwy ludzi, którzy nie są chrześcijanami.
does God listen to the prayers of people who are not Christians? Does God look at the money that non-Christians give to poor people?
Czy Bóg zważa na pieniądze, które niewierzący ludzie dają biednym?
Well, have a look at it. The angel came and said to him, an angel, God sent an angel to Cornelius,
No to popatrzmy na tą historię. Przyszedł anioł i zwrócił się do niego. Bóg posłał anioła do Korneliusza i powiedział do niego w wierszu czwartym: Twoje modlitwy i jałmużny dotarły przed oblicze Boga jako przypomnienie.
and he said to him in verse four, your prayers have ascended as a memorial before God, and the money you have given to the poor, alms, have also ascended as a memorial before God.
Pieniądze, które dałeś biednym, dotarły przed oblicze Boga.
Isn't that interesting?
Czyż nie jest to ciekawe? Kiedy później Piotr zobaczył Korneliusza, powiedział, że zrozumiał jedną rzecz, że u Boga nie ma względu na osobę.
Peter saw Cornelius later on. He says, there's one thing I've discovered, Peter says, that with God there is no respect of persons.
O tym Piotr mówi dalej w tym samym rozdziale.
That's what it says in chapter.
Ale to, co chciałbym, żebyście tutaj zauważyli, to fakt, że gdy anioł przybył do Korneliusza, dlaczego nie przedstawił mu Ewangelii?
But the point I want you to notice here is, when the angel came to Cornelius, why didn't he give him the gospel? Why didn't he explain to Peter, to Cornelius, I mean, that do you know that you're a sinner, Christ died for your sin and rose again, and you need to receive him as Lord and repent and believe?
Dlaczego nie wyjaśnił Korneliuszowi, że jest grzesznikiem i że Chrystus umarł za jego grzechy i powstał z martwych i on potrzebuje przyjąć go jako swego Pana, opamiętać się i wierzyć.
He couldn't say that.
Nie mógł tego powiedzieć.
All that the angel could tell him was, your prayers and alms have ascended, and now please send somebody to go and call, verse five, Acts ten five, for Peter.
Wszystko, co anioł mógł mu powiedzieć, to że jego modlitwy i jałmużny dotarły przed oblicze Boga. Ale teraz poślij kogoś i sprowadź Szymona, zwanego Piotrem.
He's living far away in um, another place, and
Wiersz piąty. On zatrzymał się w innym miejscu, a więc poślij kogoś do Jafy, to może zająć parę dni, ale wezwij Piotra.
send somebody. It may take a few days for Peter to come here, but you gotta wait.
I po tym anioł odszedł.
And the angel then departed.
Czy nie uważacie, że anioł mógł powiedzieć Korneliuszowi to wszystko, co później Piotr mu powiedział?
No. Don't you think the angel could have told him exactly what Peter would tell Cornelius?
Anioł bardzo dobrze znał Ewangelię.
The angel knew the gospel very clearly.
Dlaczego wszechmogący Bóg nie pozwolił aniołowi głosić Ewangelii Korneliuszowi?
Why didn't Almighty God allow that angel to preach the gospel to Cornelius?
To jest bardzo ważne pytanie.
It's a very important question.
Dlaczego Korneliusz musiał czekać przez tak wiele dni, aby usłyszeć Ewangelię?
Why did Cornelius have to wait for so many days to hear the gospel till Peter came?
Dopiero gdy przyszedł Piotr.
Ponieważ anioł nie doświadczył Ewangelii.
Because the angel had not experienced the gospel.
On nie mógł powiedzieć tak jak Piotr, byłem grzesznikiem, ale Jezus umarł za mnie, a Jego krew zmyła mój grzech i przebaczono mi.
He could not say like Peter, I was a sinner. Jesus died for me,
Ponieważ anioł nie mógł tego powiedzieć, nie mógł tego głosić.
and his blood cleansed my sin.
Nie mógł głosić prawdy, którą znał.
And I, because the angel could not say that, he could not preach it.
Prawdopodobnie mógłby głosić lepiej niż Piotr, ale to nie ma znaczenia. Nie otrzymuje pozwolenia, by to głosić, ponieważ tego sam nie doświadczył.
He could not preach the truth that he knew. He could probably preach better than Peter.
Nauczanie jest oparte na pewnej fundamentalnej zasadzie, że nie mamy pozwolenia od Boga, by głosić o tym, czego nie doświadczyliśmy.
Doesn't matter. Not allowed to preach because he hadn't experienced the truth. That's fundamental principle. That we are not permitted by God to preach what we have not experienced.
Jest słowo, które opisuje ludzi, którzy to robią, którzy głoszą to, czego nie praktykują.
There's a word for people who do that, those who preach what they have not practiced or experienced.
Nowy Testament określa ich jako obłudników i jest wielu obłudnych kaznodziejów.
And the word in the New Testament is hypocrite. And there are many hypocritical.
A więc gdy Jezus powiedział w swoim wielkim posłaniu, nauczajcie ich czynić wszystko, co wam nakazałem, powiedział to, aby chronić nas przed hipokryzją.
So when Jesus said in his Great Commission, teach them to do all that I've commanded you, he was telling us to be free from hypocrisy. He was telling us never to speak about that which we haven't done.
Powiedział, byśmy nie nauczali tego, czego sami nie robimy.
For example, if you have not gone to North India as a missionary, you can't ask other people to go there as a missionary.
Na przykład, jeśli nie pojechałeś do północnych Indii jako misjonarz, nie możesz wzywać innych, by udali się tam jako misjonarze.
Well, you can teach it, but you haven't done it.
Możesz o tym nauczać, ale sam tego nie zrobiłeś.
It's very necessary, very important.
To jest bardzo potrzebne i ważne, ale kto ma prawo tego nauczać?
But who's got the right to teach it? The one who's done it.
Ten, który sam to robi. To tylko jeden przykład, ale dotyczy wielu, wielu innych sfer naszego życia.
That's just one example. That applies to many, many other areas of life. We must be willing to humble ourselves and recognize that God has got many people in the body of Christ to preach various things.
Musimy być gotowi się uniżyć i uznać, że Bóg ma wielu ludzi w ciele Chrystusa, którzy mogą nauczać wielu rzeczy. A ja nie muszę być powołany, żeby głosić o wszystkim.
I cannot be called to preach everything.
Ja mogę głosić tylko o tym, co sam zrobiłem.
I can only preach what I have done. I cannot teach people to overcome anger, to give up anger if I'm getting angry with myself or my wife or whatever, whatever it is.
Nie mogę nauczać ludzi o zwyciężaniu złości, jeśli sam się złoszczę na siebie, na moją żonę, na współpracowników czy kogokolwiek.
I, I cannot ask people to overcome dirty thoughts, sexual thoughts, I'm still defeated by it myself.
Nie mogę nauczać o zwycięstwie nad nieczystymi myślami, seksualnymi myślami, jeśli sam ponoszę porażkę w tej sferze.
I can say, hey, fellas, I'm defeated, but let's you and I struggle together.
Mogę powiedzieć, sam jestem przez to pokonany, ale spróbujmy coś z tym zrobić.
That's fine. But I must be honest. So teach them to do.
Walczmy z tym, to jest w porządku, ale muszę być szczery, a więc nauczajmy, by czynić.
Now let's turn back to Matthew chapter four. We were looking at the first thing that Jesus commanded there was to learn to receive God's word.
Zwróćmy się teraz do Ewangelii Mateusza, do czwartego rozdziału. Widzieliśmy, że pierwszą rzeczą, którą Jezus tutaj nakazał, jest przyjmowanie Bożego Słowa.
One of the first things we need to learn as newborn babies, man shall not live by bread alone, Matthew four four, but by every word that proceeds from the mouth of God.
Jedną z pierwszych rzeczy, której musimy się nauczyć jako nowonarodzone dzieci, to prawda, że człowiek nie żyje samym chlebem. Mateusza cztery cztery. Ale każdym słowem pochodzącym z ust Boga. W pierwszym liście Piotra, w drugim rozdziale,
In First Peter and chapter two, we read That in verse two, that like newborn babies, we must desire the pure milk of the Word of God.
Czytamy, że jako nowonarodzone niemowlęta mamy pragnąć czystego mleka Słowa Bożego.
As newborn babes desire the pure milk of the Word of God.
Tak jak nowonarodzone niemowlęta pragną czystego mleka, tak jak normalne, zdrowe małe dziecko, które się urodzi, od razu woła i przez kolejne dni, tygodnie i miesiące ciągle woła, woła.
Just like any newborn baby, if it's normal and healthy, as soon as it's born, it cries out. And throughout from the very first day onward, for a number of days and weeks and months, it keeps on crying out.
Czego ono pragnie? Mleka. Nikt nie musi uczyć tego nowonarodzonego dziecka, by wołało o mleko.
And what's it crying out for?
Tylko chore dzieci nie wołają.
Nobody has to teach that newborn baby to cry for milk.
I niestety mamy wiele chorych dzieci w Kościele.
If it's a sick child, it will not cry. And unfortunately, we have a lot of sick babies in Christendom.
Jeśli miałeś właściwe, zdrowe, nowe narodzenie i stałeś się prawdziwym dzieckiem Bożym, nikt nie musi cię uczyć, byś wołał o czyste mleko Słowa Bożego.
If you've had a healthy new birth, proper new birth, and you're born as a healthy, spiritually healthy child of God, I want to tell you that nobody will have to teach you to cry out for the milk of the Word of God. I remember in my own life when I was born again fifty-two years ago, I found within me a tremendous cry for the milk of the Word of God.
Pamiętam to z własnego życia, kiedy narodziłem się na nowo pięćdziesiąt dwa lata temu. Wewnątrz mnie było ogromne wołanie mleka Słowa Bożego.
I was too young to eat the meat, which is also found in this book, but I could receive the milk.
Byłem zbyt młody, by jeść mięso, które jest również w tej księdze, ale mogłem przyjąć mleko. I to charakteryzuje każde prawdziwie narodzone z Boga dziecko.
And this is the very first thing that characterizes any genuinely born-again child of God.
A więc jeśli twierdzisz, że narodziłeś się na nowo, ale w ogóle nie masz pragnienia mleka Słowa Bożego, zadałbym ci pytanie, czy rzeczywiście narodziłeś się na nowo.
So, claim to be born again and you have absolutely no desire for the milk of God's Word, I would ask you the question if you're really born again.
Każde zdrowe dziecko woła o mleko na całym świecie, w każdym narodzie, w każdym miejscu.
Every healthy baby cries out for milk all over the world, in every nation, in every place. In all centuries it's been like that.
I tak jest od wieków. I tak samo z prawdziwym duchowym nowym narodzeniem pojawia się pragnienie, by przyjąć Boże Słowo, usłyszeć, co Bóg ma do mnie do powiedzenia, nawet jeśli nie mam Biblii, by usłyszeć, co Bóg ma mi do powiedzenia.
And so it is with whether you're genuinely converted, your longing to receive God's Word, to hear what God has to say to me. Even if I don't have a Bible, to hear what God has to say to me, to hear His Word. Move on from there to the second, and the answer to the second temptation that Jesus was tempted with.
Przejdźmy dalej do drugiego pokuszenia, któremu Jezus był poddany. I Jezus wypowiada drugie ważne stwierdzenie na początku swej służby.
The second statement Jesus made here in his ministry.
Mateusza cztery, siedem.
Matthew four and verse seven, you shall not put the Lord your God to the test.
Nie będziesz wystawiał na próbę Pana swego Boga. Bardzo ważna zasada.
Very important principle.
Diabeł powiedział do Jezusa: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół ze szczytu świątyni i trzymaj się obietnicy Boga, bo powiedział w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym: rozkażę o tobie swoim aniołom i będą cię nosić na rękach, abyś nie uderzył swojej nogi o kamień.
What the devil was saying to Jesus was, if you're the Son of God, why don't you just throw yourself down from the top of the temple? Claim the promise of God that he said in Psalm ninety-one, says in Matthew four six, he'll give his angels charge concerning you.
To pokazuje nam, że diabeł nawet może nam cytować Słowo Boże.
In their hands they'll bear you up, lest you strike your foot against a stone.
To jest kontynuacja pierwszego pokuszenia.
This teaches us that Satan can even quote God's word.
Za pierwszym razem powiedział, by Jezus zamienił kamienie w chleb, a Jezus odpowiedział: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Boga.
Now this follows on from the first temptation. The first time he told Jesus to turn the stones into bread, and Jesus said, hey, man doesn't live by bread alone.
I diabeł się tego uchwycił i mówi: no to proszę, oto słowo Boga.
He lives every word Satan every word of God, if you obey every word of God, he will give his angels charge over you, and you will not foot will not strike against the stone.
Rozkażę o tobie swoim aniołom, abyś nie uderzył swojej nogi o kamień. Czemu więc nie skoczysz ze świątyni? A więc gdy diabeł zobaczy, że zacząłeś szanować Słowo Boże, to spróbuje następnej rzeczy.
So why not jump off from the temple? So when the devil sees that you have learned to respect God's word, the next thing he will try to do is try and twist God's word and make it mean something it didn't mean at all.
Spróbuje przekręcać Słowo Boże, także wydaje się, że oznacza coś, czego wcale nie oznacza. Jak niewłaściwie cytować Słowo Boże, jak wyjmować Boże Słowo z kontekstu.
Or to misquote God's word, or to take God's word out of context. And I can think of numerous Christians I've met in my life quoted a scripture from here or there, completely out of context,
I mogę opowiedzieć wam o wielu chrześcijanach, których spotkałem w moim życiu, którzy cytowali Pismo z jednego i drugiego miejsca, wyrywając je zupełnie z kontekstu, aby zaspokoić własne pragnienia, by robić to, co chcieli robić.
and to satisfy their own desire, to fulfill what they want to do. It's very easy to go to scripture and find a verse to do what you want to do.
Bardzo łatwo jest sięgnąć do Pisma i znaleźć wiersz, aby robić to, co chcemy robić.
And so many people go to scripture and find a verse for to do exactly what they want to do.
Tak wielu ludzi udaje się do Pisma, aby znaleźć wiersz, aby robić to, co chcą sami robić.
So remember this when you realize the importance of receiving God's word.
Musimy o tym pamiętać, mówiąc o wadze przyjmowania Bożego Słowa.
You read scripture regularly.
Musimy czytać Słowo Boże regularnie i pamiętać o tym, czego uczymy się, patrząc na to pokuszenie, że szatan może przyjść i niewłaściwie cytować nam Słowo Boże.
Remember also, from this temptation, that Satan can come and misquote a scripture. That's why it's important for us to study the scripture in its context, and why it's important to study the whole of scripture by every word of God.
Dlatego tak ważne jest, byśmy studiowali Słowo w jego kontekście i studiowali całe Boże Słowo.
Jesus said, not just by one scripture. You can't live by one scripture.
Jezus powiedział, że każdym Słowem Bożym nie możesz żyć w oparciu o jeden fragment Słowa, ale człowiek żyje całym Słowem Bożym.
Man shall live by every word of God. And that's why it's important to know the whole of scripture. That's why it's important to study it.
Dlatego jest tak ważne, byśmy znali całe Pismo.
And if you are young, it's good to go and seek counsel from godly older men who know the word whenever you're thinking uh, of understanding what Scripture says about subject.
Dlatego jest tak ważne, byśmy je studiowali. Jeśli jesteś młody, dobrze jest radzić się starszych w wierze ludzi, którzy znają Słowo Boże, kiedy staramy się zrozumieć, co Pismo ma do powiedzenia w danym temacie.
It's very easy. I've come across people who have deceived themselves.
Spotkałem wielu ludzi, którzy sami siebie oszukiwali.
I mean, let me use a, a humorous illustration to highlight this point.
Pozwólcie, że posłużę się taką zabawną ilustracją, aby wyjaśnić to zagadnienie. Wyobraźmy sobie młodego człowieka, który zakochał się w dziewczynie o imieniu Łaska i szuka woli Bożej.
Consider a young man who wants to, who's very much in love with a girl called Grace, and he wants to find the will of God.
Przynajmniej tak myśli, że szuka, ale już jest bardzo zakochany w tej dziewczynie i chce ją poślubić.
Or at least he thinks he does.
I szuka jedynie Bożej aprobaty.
He's already very much in love with that girl, and he wants to marry her, and he just wants God's approval.
I pewnego dnia czyta z drugiego listu do Koryntian, dwunasty rozdział i dziewiąty wiersz.
So one day he reads in Second Corinthians twelve, verse nine, my grace is sufficient for you.
Moja łaska jest wystarczająca dla ciebie. I zostaje przekonany.
And he's convinced.
A, Bóg przemówił do mnie.
Ah, God has spoken to me.
Łaska jest dziewczyną dla mnie.
Grace is the girl for me.
Zadowala swoje własne pragnienie.
He's just satisfying his own desire.
Weźmy inny przykład. Jest inny młody człowiek, któremu rodzice proponują dziewczynę o imieniu Łaska, ale on jej wcale nie chce.
Now let me take another example. Here's a young man whose parents have suggested some girl called Grace to him, and he doesn't like at all.
W ogóle jest nią niezainteresowany. Ale mówi swoim rodzicom, że będzie szukał Bożej woli.
He has no interest in he's not attracted to her.
I on czyta ten sam wiersz, drugi Koryntian dwanaście dziewięć.
And he tells his parents, I got to find God's will. And so He reads the same verse, Second Corinthians twelve, verse nine.
I mówi, moja łaska jest wystarczająca dla ciebie. I idzie do rodziców i mówi, Bóg do mnie przemówił, że Jego łaska jest wystarczająca dla mnie.
And he says, my grace is sufficient for you. And he goes to his parents and says, God has spoken to me that his grace is sufficient for me.
I ja nie chcę tej dziewczyny, która ma na imię łaska, ponieważ Boża łaska jest wystarczająca dla mnie.
I don't want this girl called Grace. God's grace is enough for me. You see how from the same verse,
Widzimy, jak na podstawie tego samego wiersza tych dwóch młodych ludzi otrzymuje różne odpowiedzi, które zaspokajają ich własne pragnienia, to co oni chcą robić, i wkładają to w Boże Słowo.
two young men get two different answers to satisfy their own lusts. What they want to do, they try to put into God's word. That's one example of how God can, or how the devil can take a scripture and quote that to you.
To tylko jeden przykład, jak diabeł może wziąć Pismo i cytować je nam.
I mean, if he tried it with Jesus, don't you think he'll try it with you?
Jeśli próbował to robić z Jezusem, to czy myślisz, że nie będzie z tobą tego próbował?
So what was Jesus' reply to that?
Ale jaka była odpowiedź Jezusa na to wszystko?
All that Jesus taught, what did he reply to the devil?
Co Jezus odpowiedział?
It's very interesting to see that in Matthew four and verse seven.
To bardzo ciekawe, by się temu przyjrzeć w Ewangelii Mateusza w czwartym rozdziale, wiersz siódmy.
When the devil said in Matthew four, verse six, it is written.
Kiedy diabeł powiedział w Mateusza cztery sześć, napisano, Jezus odpowiedział, wiersz siódmy, jest też napisane.
Jesus said, verse seven, again it is written.
Z drugiej strony jest napisane w ten sposób, a więc całej prawdy nie odnajdujemy w jednym miejscu, które jest zapisane, ale w tym, co jest napisane i co jest też gdzie indziej napisane.
On the other hand, its reply is, again it is written. So you see, the whole truth is not found only in but in it is written, and again it is written.
Łączymy oba miejsca z Pisma i wtedy otrzymujemy prawdę.
You put both scriptures together, then you get the truth.
Dlatego jest tak ważne, by studiować Pismo, aby usłyszeć, co Bóg do nas mówi.
That's why it's important to study the scriptures, to hear what God is saying to you.
W innym wypadku, tak jak mówię, możemy wziąć jeden fragment i być totalnie zwiedzeni.
Otherwise, like I said, you can take one verse So Jesus said to him, it is, it is also written, you shall not tempt the Lord your God.
A więc Jezus odpowiedział mu, jest też napisane, nie będziesz wystawiał na próbę swego Boga.
You shall not put the Lord your God to the test.
Nie będziesz próbował trzymać się jakiejś obietnicy, aby wystawiać Boga na próbę.
You shall not try to claim a promise to try and test God.
Jak to praktycznie zastosować?
Now, how does this apply in practical terms?
Próbujemy zrozumieć wszystko, czego nauczał Jezus.
We're trying to understand all that Jesus taught. Here the temptation to Jesus was, jump off the roof of the temple and claim that promise in Psalm ninety-one and descend to the courtyard of the temple unhurt, and people will see, oh, what a brave man of God.
Pokuszenie skierowane do Jezusa brzmiało: rzuć się ze szczytu świątyni i trzymaj się tej obietnicy z Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego i dotrzyj na dziedziniec świątynny bez żadnej szkody. I ludzie zobaczą, o, jaki wielki mąż Boży, zobaczcie jego wiarę, jak się uchwycił tej obietnicy i nie doznał szkody.
Look at his faith. Claimed that promise and not hurt. And Jesus said, I will not tempt God like that.
Ale Jezus odpowiedział, nie będę kusił Boga w ten sposób.
I mean, when God has provided, when there are stairs provided from the roof of the temple to go down, there's no need to jump off.
Jeśli są schody z dachu świątyni na dół, nie ma powodu, by skakać.
You go down the stairs.
Można użyć schodów, co oznacza, że możemy korzystać ze środków, które Bóg nam dał, a nie kusić Boga, by zrobił coś dla nas w jakiś spektakularny sposób, tak jak na przykład w Dziejach Apostolskich w ósmym rozdziale.
Meaning, we can use means that God has provided and not tempt God by asking Him to do something for us in some spectacular way. For example, in Acts chapter eight, uh, we read of an instance where after Philip had preached to the eunuch, it says in Acts eight verse thirty-nine that the Holy Spirit snatched Philip up and transported him all the way to another place called Azotus, Acts eight thirty-nine and forty.
Czytamy o tym, jak Filip, po tym jak głosił eunuchowi, czytamy w Dziejach Apostolskich w ósmym rozdziale i trzydziestym dziewiątym wierszu, że Duch Święty pochwycił Filipa i przeniósł go do innego miejsca, do Azotu. Dzieje osiem, trzydzieści dziewięć i czterdzieści.
He gave him an airlift, like in a helicopter.
Przeniósł go w powietrzu, jak helikopterem.
The Holy Spirit did that to Philip.
Duch Święty to uczynił w przypadku Filipa.
Now, if you want to go from one place to another place and you try to tempt God saying, do that for me, Lord, that's tempting God.
Ale jeśli ty chcesz przenieść się z jednego miejsca do drugiego, czy będziesz kusił Boga, mówiąc, zrób to dla mnie, Panie, to jest kuszenie Boga.
Jeśli Bóg zaopatrzył nas w autobusy i samoloty, i motocykle, i samochody, dlaczego mielibyśmy prosić Ducha Świętego, by coś takiego dla nas robił?
I mean, if God provided buses and planes and scooters and aeroplanes, why do we need to ask the Holy Spirit to take care of that? To tempt God is to try and
Kuszenie Boga polega na tym, że chwytamy się jakiejś obietnicy, aby być może później złożyć świadectwo, jakże w spektakularny sposób Bóg zadziałał w moim życiu.
claim a promise so that I can perhaps testify later on what a spectacular thing God did for me. For example, there are people when they are sick,
Na przykład ludzie, którzy zmagają się z chorobą, mówią: będę ufał Bogu, aby mnie uzdrowił, chociaż mają swobodny dostęp do lekarstw na sąsiedniej ulicy i mogą się udać do lekarza po poradę, ale nie chcemy korzystać ani z tych lekarzy, ani z ich lekarstw i wielu nierozumnych chrześcijan z tego powodu umarło, albo pozwolili, by ich dzieci umarły, albo żeby ich żony umarły, bo próbowali trzymać się Bożej obietnicy, że Bóg jest naszym lekarzem i uznawali, że nie potrzebują lekarstw.
they say, I'm going to trust God to heal me, even though medicines are available on the next street and there are doctors available to advise us. We don't use those doctors and those medicines. And there are many foolish Christians who have died about that and allowed their children to die and their wives to die because they tried to claim a promise. The Lord is my healer, and so I, I don't need medicine. When God has provided stairs in the temple, He expects you to use them instead of trying to jump off the roof and claiming Psalm ninety-one.
Ale jeśli Bóg zapewnił schody w świątyni, to oczekuje, że będziesz z nich korzystał, zamiast skakać z dachu i trzymać się obietnicy Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego.
And so when God has provided medicine, He expects you to use them and not foolishly claim the promise saying the Lord will heal me.
Tak więc jeśli Bóg zapewnił nam lekarstwa, to oczekuje od nas, że będziemy z nich korzystać, a nie bezmyślnie trzymać się obietnicy, że Pan nas uzdrowi.
That's foolish trying to ask the Lord to transport you from one place to another, like He did with Philip.
To jest tak samo nierozumne, jak proszenie Boga, by przeniósł nas z jednego miejsca do drugiego, jak to uczynił w przypadku Filipa.
We also must remember that God does certain things for certain people, He doesn't do that for everybody.
Musimy też pamiętać, że Bóg robi pewne rzeczy dla pewnych ludzi, ale nie robi ich dla wszystkich. Musimy więc z wielką ostrożnością badać Pisma, abyśmy nie próbowali robić czegoś spektakularnego, aby zyskać chwałę dla siebie samego.
So we need to be very careful in studying the scriptures that we're not trying to do something spectacular in order to get some honor for ourselves. The desire for honor from men
Pragnienie chwały od ludzi jest głęboko zakorzenione w naszym ciele.
is so deeply rooted in our flesh that sometimes we are not even aware.
Czasami nie jesteśmy tego nawet świadomi. To jedna z wielkich rzeczy, którą Jezus nakazuje swoim uczniom zwalczać.
One of the great things that Jesus taught his disciples to battle against. He said, here also the temptation basically was to get honor.
To pokuszenie tak naprawdę chodziło o to, żeby Jezus dla siebie zyskał chwałę, aby uchwycił się Bożej obietnicy i bez żadnej szkody zstąpił na podwórze świątyni i ludzie by go uznali.
You know, claim God's promise, descend unhurt to the courtyard of the temple, and people will acclaim him. Or it could be in less spectacular ways.
Albo w mniej spektakularny sposób.
Jesus said later on in Matthew six, when you pray, don't pray in such a way as to get honor from the men who are listening to you praying.
Później Jezus mówi w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale: gdy się modlisz, nie módl się w taki sposób, by ludzie cię podziwiali, słuchając, jak ty się modlisz.
Don't fast and inform everybody how many days you have fasted for.
Nie pość i nie informuj wszystkich wokół, ile dni pościsz, po to, żeby otrzymać chwałę.
That's to get honor. When you give, don't let anybody know
Kiedy dajesz, rób to w taki sposób, żeby nikt nie wiedział, ile dałeś.
what you gave. And yet you see how much Christians are disobeying these
Ale jakże wielu chrześcijan jest nieposłusznych tym przykazaniom. Szukają chwały i kuszą Boga.
getting honor and tempting God.
A więc w tej kwestii wystawiania Boga na próbę jest wiele różnych aspektów, wiele różnych dziedzin, w których możemy to robić.
So we find that this matter of putting God to the test every day has got Many, many verses, there are many, many areas where we can do this.
Musimy mieć zrównoważone podejście do Pisma, łączyć jeden wiersz z drugim wierszem.
We need to be balanced in our understanding of the Scripture.
Jest napisane, ale jest też to napisane.
This verse with that verse.
Wielką potrzebą chrześcijańskiego życia jest równowaga.
It is written and it is also written. The great need in Christian life is for balance.
Na przykład czytamy w Ewangelii Jana w pierwszym rozdziale, w wierszu czternastym, że chwała Boga była objawiona w Jezusie Chrystusie w pełni łaski i prawdy.
For example, the Bible says in John chapter one and verse fourteen, the glory of God was seen in Jesus Christ full of grace and balance.
Jest tutaj równowaga. Kiedy diabeł powiedział, że jest napisane, Jezus mu odpowiada, że jest też napisane.
Like Jesus said, when the devil said it is written, he said it is also written.
Musimy mieć łaskę i musimy mieć prawdę. To jest równowaga, której potrzebujemy w naszym życiu.
We must have grace and we must have truth. That's the balance there must be in our life.
Musimy mieć owoc Ducha Świętego i musimy mieć dary Ducha Świętego.
We must have the fruit of the Spirit. We must have the gifts of the Spirit. We find Christians sometimes emphasizing fruit of the Spirit is the most important thing.
Spotykamy chrześcijan, którzy mówią, że owoc Ducha Świętego jest najważniejszy, ale inna grupa mówi, dary Ducha Świętego są ważne, bez nich nie damy rady.
But some other group say gifts of the Spirit, brother, we can't do without the gifts of the Spirit.
A ja twierdzę, że potrzebujemy obu.
I believe
I odpowiedź zawsze znajdziemy patrząc na Jezusa i zobaczyć, co On miał.
And the answer always is to look at Jesus and see what he had.
Co miał Jezus?
What did Jesus have?
Czy miał owoc Ducha Świętego, czy dary Ducha Świętego?
Did he have the fruit of the Spirit or the gifts of the Spirit?
Znacie odpowiedź. Miał i to, i to.
You know the answer.
Czy miał łaskę, czy prawdę?
He had both.
Jedno i drugie.
Did he have grace or truth?
Wielu ludzi mówi, musimy stać po stronie prawdy, a inni mówią, ale nie, potrzebujemy być miłosierni.
He had both. Many people say, we must stand for the truth.
A jaki był Jezus? Czy był miłosierny, czy stał po stronie prawdy?
The others say, no, but we must also be merciful.
Jedno i drugie.
So which was Jesus? Was he merciful or did he stand for the truth?
Klasycznym tego przykładem jest kobieta złapana na cudzołóstwie.
He had both. You see a classic example of that in the woman caught in adultery.
Faryzeusze chcieli ją ukamienować. Prawda jest taka, że Mojżesz kazał takie ukamienować.
The Pharisees wanted to stone her to death.
A co odpowiedział Jezus?
Truth is, Moses said stone her to death.
Kto jest bez grzechu, niech rzuci pierwszy kamieniem.
What did Jesus say?
A wtedy nie powiedział kobiecie, a twój grzech nie jest poważny.
He who is without sin throw the first stone.
Nie, powiedział, idź i nie grzesz więcej.
He didn't tell the woman, oh, well, your sin is not serious. He said, go and sin no more.
Nie potępiam cię, kobieto. To jest jedna część, łaska, a potem prawda.
I don't condemn you, woman. One part of it, grace, truth, go and sin no more.
Idź i nie grzesz więcej. A więc pamiętaj, jest napisane, ale jest też napisane.
So remember, it is written, it is also written.
I w tym znajdujemy całą prawdę Pisma.
There we find the whole truth of Scripture.
Pomódlmy się.
Let us pray.
Niebiański Ojcze, pomóż nam być zrównoważonymi chrześcijanami w każdej sferze naszego życia.
Heavenly Father, help us to be balanced Christians in every area of our life.
Prosimy, by Twój Święty Duch pokazał nam te dziedziny, gdzie brak nam równowagi i gdzie nasze życie obraża Ciebie.
Pray that the Holy Spirit will show us the area where we are not balanced and where our life is Pray.
Modlimy się w imieniu Jezusa. Amen.